W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Drodzy bracia i siostry, na poprzedniej konferencji mówiliśmy o miłosierdziu Boga, który jest, który jest darem dla każdego z nas. O tym, że to doświadczenie Bożego miłosierdzia, szczególnie w sakramencie pokuty i pojednania, jest dla nas siłą, która nas ożywia, siłą, która daje nam, przywraca na nowo naszą utraconą z powodu grzechu godność. Teraz chcemy pogłębić tą definicję. Czym jest miłosierdzie? Chcemy odnaleźć jakby więcej jej przymiotów po to, aby bardziej dostrzec, czym ona jest, bardziej zobrazować, jakie, w jaki sposób można ją określić. I terminami, szczególnie będziemy się odnosić do języka biblijnego, terminami w języku hebrajskim, czyli głównym języku Starego Testamentu, są dwa terminy, które określają, główne dwa terminy, które określają miłosierdzie. Są to terminy rahamim i hesed. Myślę, że głębokie wejrzenie w ich znaczenie bardzo pomoże nam zrozumieć, czym jest miłosierdzie. Pierwszy termin rahamim. Rahamim jest terminem blisko związanym ze słowem rechem. Rechem, czyli łono macierzyńskie, ale jako takie, jako źródło, źródło życia. Też źródło miłości, z której, z którego rodzi się życie. Ale jednocześnie z wnętrznościami. I tutaj możemy to rozumieć jako, jako serce. A więc dla nas w tym rozumieniu może to być jakby rozumiane jako serce Boga Ojca. Jest one pełne czułej miłości, wyrażające się w aktach współczucia wobec tragedii lub w przebaczeniu urazów.
Zobaczmy, bracia i siostry, że w innym miejscu serce w Starym Testamencie to jest, to jest też miejsce, w których doświadczamy uczuć, doświadczamy, przeżywamy też uczucia i trzeba powiedzieć, że właśnie miłosierdzie jako takie jest bardzo związane z, z uczuciami, z, z tym współczuciem. Oczywiście nie tylko, ale one też jakby dotykają naszego przeżywania miłosierdzia i możemy to zobaczyć również w tej przypowieści, której, o której mówiliśmy w poprzedniej konferencji. Miłość Ojca na, w momencie, gdy Syn wraca, wyraża się w pełnej, w pełnej czu, czułości miłości i troski o Niego. W tym momencie, w którym On wybiega na spotkanie, w, miejscu, w momencie, w którym Go przytula, całuje, to wszystko jest pełne właśnie ten uczuć, tego współczucia też na, na spotkanie z Synem, ale z drugiej strony również na, na ten obraz nędzy, którą on doświadcza. Drugi termin, o którym wspomnieliśmy, to jest termin hesed. Wyraża on sam w sobie ideę miłości lub wzajemnej relacji do siebie dwóch osób powiązanych wzajemną wiernością. I w tym terminie bardzo ważne jest właśnie to odniesienie do wierności. Wierności w postawie miłosierdzia wobec drugiej osoby. Miłosierdzie jest wierne, to znaczy miłosierdzie nie bazuje, choć są w nim obecne uczucia, tylko na właśnie tym momencie chwili, momencie tylko samych uczuć, ale jest czymś więcej. Jest czymś więcej, jest, jest wierne w gotowości czynienia dobra dla drugiej osoby, w gotowości, w tej gotowości odpowiedzi na nędzę drugiej osoby, na te braki, na, na te niedoskonałości czy, czy inne sytuacje właśnie bolesnego doświadczenia, przeżywania cierpienia przez drugą osobę. I tą miłość też dostrzegamy u Ojca, miłosiernego z przypowieści, oczekującego na Syna. Wiernie czeka i wyczekuje, kiedy Syn wróci. Tak jak wspomniałem w poprzedniej katechezie, ojciec nie wiedział, czy w ogóle wróci. Ojciec nie wiedział, czy, czy minęły, nie wiemy, czy minęły miesiące, może lata od tego momentu, gdy syn opuścił ojca, a jednak wiernie czeka, wiernie czeka. Kolejną ważną cechą Ważną cechą Bożego miłosierdzia jest nieskończoność. Święty Jan Paweł drugi w encyklice przypomina nam, że miłosierdzie jest nieskończone, bo jest doskonałym przymiotem i cechą Boga, który jest nieskończony. W tym sensie gotowe jest przyjmować nas, grzeszników, jako synów marnotrawnych, aby nam przebaczyć mocą ofiary, jaką złożył nas Jezus. Jest gotowy nas przyjmować nieskończenie wiele razy. Bez końca jest gotowy, gotowy ofiarować, Bóg jest gotów nam ofiarować swoje miłosierdzie. Jedyną sytuacją, która powoduje zamknięcie na to miłosierdzie, które, która powoduje, że Bóg nie może nam okazać swojego miłosierdzia, jest sytuacja zatwardziałości naszego serca. Czyli odrzucenie, niechęć wobec przyjęcia. I, i to właściwie powtarza się w, w różnych sytuacjach też, w których być może, być może my też żeśmy się spotkali z sytuacją, w której chcieliśmy ofiarować komuś nasze miłosierdzie, naszą dobroć, życzliwość, a ona zostaje odrzucona. Jeżeli ktoś nie przyjmie, jeżeli ktoś w wolności nie otworzy się na ten dar przyjęcia, to, to miłosierdzie nie działa też w ten sposób, że, że jakby dokonuje czegoś na siłę. I tutaj, wracając do naszej przypowieści, o której mówiliśmy w poprzedniej konferencji, nie, ojciec nie, był, nie mógłby okazać synowi miłosierdzia, gdyby syn nie wrócił do domu. Gdyby syn pod wpływem tej decyzji, zobaczenia, do czego doprowadziła go ta jego decyzja i, i podjęcia decyzji powrotu, świadomości tego zła, którego uczynił, gdyby nie chciał wrócić, to ojciec nie mógłby mu okazać tego miłosierdzia. Czekał na, na powrót, na tą decyzję syna. Papież pisze w encyklice, że miłość czynna, która w sposób szczególny daje o sobie znać w zetknięciu z cierpieniem, krzywdą, ubóstwem, w zetknięciu z całą historyczną ludzką kondycją, która na różny sposób ujawnia ograniczoność i słabość człowieka, zarówno fizyczną i moralną. I właśnie ten zakres, sposób i zakres przejawiania się miłości w języku biblijnym określamy miłosierdziem. Tam, gdzie jest to zetknięcie z dramatem, z cierpieniem, tak jak powiedzieliśmy sobie w pierwszej konferencji, z taką mizerią, nędzą w różnych wymiarach człowieka. Tam w szczególny sposób od Boga właśnie objawia się Jego miłosierdzie, ale tam też Biblia pokazuje nam, że, że właśnie odpowiedź na tą sytuację to jest prawdziwe miłosierdzie. Odpowiedź bezinteresowna.
Kolejnym ważnym przymiotem miłosierdzia, który możemy zobaczyć w dzisiejszej Ewangelii. W dzisiejszej Ewangelii, w której słyszymy tą historię, w której Jezus, widząc ludzi, którzy podążają za Nim już trzy dni, widząc ich sytuację, a tak naprawdę widząc to, że, że po prostu zwyczajnie nie mają co jeść, że dostrzega ich, ich głód, ich problem jakby rozwiązania takiej fundamentalnej, ale bardzo prostej rzeczy. Chce, chce pomóc w tej sytuacji, czyli w swoim miłosierdziu chce odpowiedzieć na to, co jest ich brakiem, co jest tą pewną sytuacją ich potrzeby w tej konkretnym momencie. W tym konkretnym momencie i w tej sytuacji chce zaradzić. I jak wiemy, najpierw prosi uczniów o to, aby pomogli, a w sytuacji, gdy jest taka potrzeba, prosi Ojca. Modli się do Ojca i dokonuje tego czynu. To, co jest ważne, aby tu podkreślić, u Jezusa jest ta taka umiejętność, wrażliwość dostrzegania tego, co jest aktualnie potrzebne. Dostrzegania tej, tej potrzeby prostej, jakby biedy, tego pewnego braku, na który na tą chwilę trzeba odpowiedzieć. Na tą chwilę trzeba znaleźć rozwiązanie. I to jest taka właśnie delikatna, czuła troska o, o obecną potrzebę, której trzeba zaradzić. Widząc to, czym jest miłosierdzie, coraz pełniej, coraz bardziej przez te różne jej cechy i sposoby wyrażania też, chcielibyśmy teraz stanąć wobec pytań, które postawiliśmy sobie na początku, w pierwszej jeszcze konferencji. To znaczy, jak ma się to miłosierdzie do tego, co doświadczamy dziś w różny sposób, co przynosi nam doświadczenie naszego życia, co przynoszą nam, przynosi nam świat z całym rozwojem technologicznym, komunikacyjnym i tak dalej. I trzeba nam powiedzieć, że te różne sytuacje, których doświadczamy, różne sytuacje, które są obecne też w świecie, są źródłami niebezpieczeństw czy zagrożeń dla nas. Czasami odbieramy je jako pewne doświadczenie lęku, niebezpieczeństwa. Nie wiemy, jak się z nimi jakby uporać, jak na nie odpowiedzieć. I do tych sytuacji, chcę powiedzieć o kilku z nich, do tych sytuacji na pewno należy sytuacja obecnej pandemii koronawirusa. Z pewnością albo w gronie naszych najbliższych, albo dalszych nam osób doświadczyliśmy jakiegoś cierpienia, niepewności, sytuacji nagłej śmierci, odejścia kogoś. To rodzi wiele bólu, wiele cierpienia i wiele też pytań, jak, jak odpowiedzieć na tę sytuację. Ale oczywiście w świetle też pandemii musimy sobie uświadomić, że czy, czy, czy jakby widzimy wiele innych chorób, które nas dotykają, nas jako ludzi, nas czy, czy, czy naszych bliskich, które, które może też z powodu pandemii jest trudniej im zarazić, bo, bo niektóre miejsca są wyizolowane tylko do pandemii. I to wszystko jakby spowoduje tym większą trudność, tym większy ból, większe cierpienie, więcej pytań. Jak robić? Co, co, jak się zachować? Inna sytuacja, która rodzi dzisiaj, w moim przekonaniu, bardzo wiele niebezpieczeństw i zagrożeń, to jest takie niebezpieczeństwo prymatu rzeczy nad osobą. I ono może się wyrażać na przykład w sytuacji miejsca naszej pracy. Gdy praca, biznes, dochód staje się ważniejsze niż pracownik, niż pracodawca, niż relacje w pracy. Ale może się też wyrażać to ten prymat rzeczy, prymat materii w rzeczywistości wirtualnej, w której drugiego człowieka, osobę drugiego człowieka wykorzystuje się dla jakichś zysków albo dla przyjemności innej osoby. Czasami bardzo, bardzo poniżająco drugiego człowieka się wyśmiewa, aby, aby w ten sposób na, na tej, na tej zabawie z niego w jakiś sposób coś, coś zyskać, również ze strony finansowej. Kolejne zagrożenia, niebezpieczeństwa, które nas dotykają bardzo mocno, to są różnego rodzaju konflikty. Konflikty, które W takiej najprostszej, naj, najmniejszej jakby grupie ludzi to są konflikty w naszych domach, w relacji z najbliższymi. I ta przestrzeń konfliktów rozszerza się coraz bardziej w naszym życiu, aż do konfliktów międzypaństwowych, międzyreligijnych, międzykulturowych. Kolejną rzeczywistością takich niebezpieczeństw to są różnego rodzaju nierówności społeczne, bieda, ludzi odrzuconych, porzuconych, bez, pozostających bez środków do życia, bezdomnych, może w jakiś sposób wykluczonych ze swoich państw i z tego powodu przebywających gdzieś indziej. I myślę, że tak naprawdę każdy z nas mógłby dodać ze swojego doświadczenia, ze swojego czy środowiska, czy obserwacji życia inne również tego typu bolesne doświadczenia. I wobec nich rodzi się pytanie, jak się zachować? Co jest odpowiedzią? Czy rzeczywiście miłosierdzie może być odpowiedzią na właśnie te niebezpieczeństwa czy zagrożenia? Bracia i siostry, w pierwszym momencie bardzo często ulegamy takiej, takiej pokusie, że odpowiedzią na, na nierówności społeczne, odpowiedzią na, na różnego rodzaju właśnie prymat jednej osoby nad drugą, czy, czy rzeczy nad osobą, jest sprawiedliwość. Możemy usłyszeć czasami takie zdanie, że jeżeli będzie sprawiedliwie, jeżeli każdy będzie miał jakby zabezpieczoną odpowiednią, odpowiednio albo tyle samo, to, to wtedy będzie dobrze, to wtedy tych konfliktów nie będzie. Tylko że niestety często jest tak, że na podstawie poszukiwania tej sprawiedliwości okazuje się, że powstaje pewna wizja tej sprawiedliwości, która jest oparta na tym, co wydaje się jakimś osobom, grupie społecznej czy politycznej. Chodzi mi tutaj o to, że ta wizja sprawiedliwości, wizja sprawiedliwości, która ma być realizowana, niekoniecznie jakby traktuje wszystkich sprawiedliwie. Albo może też prowadzić do sytuacji, w której w, w imię takiej czy innej wizji sprawiedliwości, w którą jeszcze dodatkowo wkrada się grzech i nasza słabość, gdy jest, i gdy ta sprawiedliwość oparta jest tylko na, na jakby naszym, naszych siłach, wcześniej czy później kończy się na, jakimś ograniczaniu wolności, pozbawieniu praw osób inaczej myślących. Czasami może prowadzić, znamy to z, też z naszej historii powojennej, z historii związanej z, z okresem przede wszystkim komunizmu, który w założeniach swoich poszukiwał sprawiedliwości. Ale wiemy, do, do jak, jak wiele przemocy zostało, jakby to poszukiwanie sprawiedliwości doprowadziło do jak wielkiej przemocy, jak wielkiego cierpienia wielu ludzi. I, i przede wszystkim do zanegowania wolności. A zatem, bracia i siostry, sprawiedliwość, o tym też mówiliśmy na poprzedniej konferencji, nawiązując do słów Jana Pawła drugiego, sprawiedliwość potrzebuje miłosierdzia. Potrzebuje miłosierdzia. Miłosierdzia, które jest źródłem, którego źródłem dla nas samych i w naszym życiu jest Bóg. Możemy powiedzieć, że tam, gdzie ludzie obumierają z braku miłości, braku nadziei, tam, gdzie ludzie obumierają z braku cierpienia, z rozpaczy, przez wyrządzone zło, przez innych, albo przez to zło, które sami wyrządzili i z którym sobie sami nie potrafią poradzić. Tam to doświadczenie miłosierdzia, doświadczenie miłosierdzia może przynieść ożywienie na nowo, przywrócić im godność i nadzieję. Tym, zobaczcie, bracia i siostry, tak jak doświadczyliśmy tego i o tym mówiliśmy w poprzedniej konferencji, gdy Bóg przywraca nam nadzieję, tak jak Ojciec przywrócił w tej przypowieści synowi marnotrawnemu. Tak samo nasze działanie miłosierdzia właśnie w te przestrzenie trudne, bolesne, miłosierdzia zaczerpniętego od Boga może ożywiać, może przywracać nadzieję, może przywracać godność. Papież pisze w encyklice: autentyczne miłosierdzie jest jakby głębszym źródłem sprawiedliwości. Jest to ostatnia, sama jest, jeśli ta ostatnia sama z siebie zdolna jest tylko rozsądzać pomiędzy ludźmi, rozdzielając wśród nich przedmiotowe dobra słuszną miarą, to natomiast miłość i tylko miłość, e, określana jako miłosierdzie, zdolna jest przywracać człowieka samemu człowiekowi. Bracia i siostry, miłosierdzie przywraca mi brata, przywraca mi siostrę. Miłosierdzie, tak jak w tej przypowieści, kolejny raz do niej wracamy, okazane przez Ojca miłosierdzie przywróciło mu syna.
Na nowo e, miał syna, którego przywróciła jego ta, to okazane miłosierdzie, przywróciło mu tą godność. Tak samo, bracia i siostry, nam, nam może przywrócić brata i siostry okazane miłosierdzie. Jest właśnie tą szansą, nadzieją. Papież pisze, ludzki świat nie może się stawać bardziej ludzki, jeśli nic, jeśli nie wprowadzimy w wieloraki zakres stosunków międzyludzkich, a także stosunków społecznych wraz ze sprawiedliwością owej miłosiernej miłości, która stanowi orędzie Ewangelii. Bracia i siostry, widzimy zatem, jak potrzebne jest to miłosierdzie, którego najpierw sami doświadczamy od Boga, jak potrzebne jest stać się sługą miłosierdzia, to znaczy przekazywać to miłosierdzie dalej. Ale jak to robić? Jak kształtować w sobie tą postawę miłosierdzia? Jak e, powiedzieliśmy sobie w pierwszej konferencji, że sami z siebie tego nie potrafimy. A więc co może mi pomóc w tym kształtowaniu postawy miłosierdzia? I o tym powiemy sobie jutro na ostatniej naszej konferencji. Po tej konferencji chciałbym, abyśmy, zapraszam nas wszystkich, abyśmy zastanowili się nad tymi cechami miłosierdzia, o których wspomnieliśmy. Nad tym, że miłosierdzie jest czułą miłością ukierunkowaną na osobę, że miłość miłosierna jest wierna i nieskończona, że miłość miłosierna potrafi z wielką troską dostrzec aktualną potrzebę, biedę, brak drugiej osoby. Ale jednocześnie y, możemy też podjąć refleksję nad tym, czy dostrzegam dla mnie, dla mojej rodziny, czy dla świata, który wokół mnie jest, kształtuje się, powstaje dzisiaj, teraz, tą potrzebę miłosierdzia i działań wynikających właśnie z miłosiernej miłości. A te rozważania powierzmy wstawiennictwo Maryi. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodycze i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy. Do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto orędowniczka nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć. A Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.